No tak, to jest różne. A powiedz mi tak, bo dzisiaj przemierzyłeś trochę tych kilometrów i bardzo się cieszę, że udało nam się dzisiaj z tobą spotkać, ale nie przyjechałeś tutaj jakby bez powodu, bo przyjechałeś nagrywać również w innej stacji.
PL lub zadzwoń 555 555 505 i umów się na bezpłatną wycenę. Prosto i skutecznie.
Euro, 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 promocji moc każdego dnia. Szukasz i masz okazję traf i wpadnij w zakupów szał. Kup i świętuj już dziś, euro wygrywasz ty.
Okazja na lepsze życie w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Wiemy, że trzeba patrzeć szerzej, by widzieć więcej. Że piłka łączy pokolenia. Że wspólny wysiłek prowadzi do celu. A kibicowanie jednoczy niezależnie od okoliczności. Że w naszych rękach jest lepsza przyszłość. Dlatego wspieramy największe emocje i dostarczamy wysokiej jakości paliwa. Jesteśmy dla Ciebie. Lotos. Główny sponsor reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Babciu, zobacz dziurę.
Spokojnie, zaraz coś poradzimy z Allegro.
To może wypróbuj sobie Smart na start. Teraz 5 darmowych dostaw i zwrotów mają.
Jeżeli najważniejsza jest wymiana doświadczeń, aktywuj bezpłatnie Allegro Smart na start. Allegro. Mają to, co teraz najważniejsze.
170 lat temu wedlowskie specjały zatrzymywały przed naszym sklepem. A dziś zatrzymają Cię z przyjemności.
Lody och od Wedla. Z wanilią, że och. Albo z karmelem takim och. W wedlowskiej czekoladzie z chrupiącymi orzechami też, że och. Więc zatrzymaj się. Czas na przyjemność taką, że och. Lody och od Wedla. A chłopiec i zebra na bogato, jak składniki w tych lodach.
Na program zaprasza sponsor. Producent nawozów mineralnych Biopon.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia w Zatorze ze strefą wodną Water Park.
W poprzednim odcinku wspominaliśmy rok 1968.
Dozwolone od lat 18.
Jerzy, rok 1968. Ty masz wtedy 23 lata. Jesteś turbosławny po Faraonie i w związku z tym ja chcę wiedzieć, czy ty w ogóle mogłeś wtedy wyjść na ulicę.
Byłem rozczarowany, że mało miałem propozycji matrymonialnych, musiałem wykazywać się własną inicjatywą.
Moja mama, Jurku, podkochiwała się w tobie.
Ale dlaczego to wszystko było w ukryciu?
Znamy się tylko z widzenia.
Ponieważ dzisiaj sytuacja taka, że to rok 68, a wtedy była Czechosłowacja. Nazwisko Zelnik ma rodowód czeski.
Tak jest, to prawda.
Może ja spróbuję piosenkę czeską. Krasna Hanulka gucecki pasla w zielenym gaju pod jaworem.
Że lubisz wuzetki i kwiaty, a gdy czasem zanucisz piosenkę. A taki cudowny twór polskiego wędliniarstwa na S.
Salcesonie.
Salcesonie. Proszę Proszę, proszę.
Jedyny w swoim rodzaju.
Ale widzę, że twoja lodóweczka kryje też inny rarytas z tamtych czasów.
Tak.
Ale to był rewelacyjny, zawsze pożądany przedmiot, zawsze w rezerwie się przydawał.
Cudowna właściwość paprykarza szczecińskiego. Zobaczyć naprawdę.
Znamy się, znamy się,
Jedziemy, panowie.
Jerzy!
Zaczynamy zmierzać.
Nie dam rady.
Jerzy! Jerzy!
A, dupa.
O, co dupa?
Spokojnie, spokojnie.
Zaraz.
Stasiu, bez brania jeńców.
Tak, no.
Proszę.
I tu, to
Pazernie. Na bramkę.
Pazernie.
Na bramkę.
Tak jak w bilardzie. No I tak dalej.
Ale rzut rożny zawodowy wywalczony.
I tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej. Ale się staraliśmy, proszę brawa dla nich.
15 lat dziewczyno, w autostopie pierwszy raz ujrzałem cię.
Nie nacisnę.
Ale przecież nie masz zielonego pojęcia.
On to wie, on to wie.
Ale przecież ty nie wiesz.
On wie.
Nacisnął. Nie, tu się
Dobrze, słuchajcie. NC, pęce, w której ręce. Wystawiamy.
Nina Andrycz.
Oczywiście.
Powiedz, że wiedziałeś.
No ja.
To wiedział.
Pana, proszę pana, taka jestem za Kochana,
Proszę. Kto jest pierwszy? Jak on to robi, słuchajcie, ale jak on to robi?
Nie wiem, nie wiem.
Jerzy Szybka Ręka Zelnik.
Ja jestem drwalem.
Mhm.
I szermierzem, więc widać.
Drwalu.
Proszę pana, taka jestem zakochana, calutki rok to trwa, a ja każdego dnia fruwałabym, jak ptak śpiewałabym wciąż tak.
Cała jesteś w skowronkach.
Jesteś w skowronkach.
Program skończy się tak, że Zelnik będzie u Skaldów śpiewał w chórkach.
Tak jest.
Bo on mi wcale nie daje spać. Przyjedź, mamo, na przysięgę, zaproszenie wysłał szef.
Oto zwycięzcy tego odcinka programu To był rok.
A ja mamie, proszę mamy, biję w dach.
To był rok. Przed nami kolejna podróż w przeszłość. Dobry wieczór. Dzisiaj zabieram Państwa do roku 1999, w którym rządzi Lubega. Zatrwożony świat obawia się pluskwy milenijnej.
Posiadamy zapasowe źródła zasilania, posiadamy alternatywne środki łączności i myślę, że dzięki temu będziemy w stanie zapewnić funkcjonowanie tego ośrodka.
Rząd Jerzego Buzka wprowadza cztery ważne reformy. Powstają kasy chorych, OFE i gimnazja. Kurczy się liczba województw. Przez kraj przetaczają się protesty rolników.
Rząd polski jest antyeuropejski, że rząd polski nie wykonuje postanowień i zobowiązań zgodnie z umową stowarzyszeniową z Unią Europejską.
Młodzież szkolna ogląda w kinach Pana Tadeusza i Ogniem i Mieczem.
Uśmiechnij się, proszę.
To straszny człowiek.
A co mi tam kozak jakiś? Albo i cała sicz.
Ameryka jest w szoku po tym, gdy okazuje się, że prezydent Bill Clinton kłamał w sprawie romansu z Moniką Lewinsky.
I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky.
Od prawie pół roku kongres był sparaliżowany dochodzeniem przeciwko prezydentowi. Proces w Senacie trwał 36 dni pod przewodnictwem sędziego Sądu Najwyższego.
Na czele Federacji Rosyjskiej staje Władimir Putin. My z dumą przystępujemy do Paktu Północnoatlantyckiego.
Na ten moment czekaliśmy 10 lat.
Kilka tygodni później siły NATO interweniują w Kosowie. Fani science fiction wybierają czerwoną pigułkę i poznają prawdę o Matrixie. Hugh Grant po raz kolejny łamie serca, tym razem w filmie Notting Hill.
Czy jest w tym ogrodzie coś, co może zrekompensować tę męczarnię?
A telewizyjna dwójka zaprasza Państwa do szpitala w Leśnej Górze. Rodzi się prawdziwa power couple, czyli superpara. Spajsetka Victoria Adams wychodzi za mąż za piłkarza Davida Beckhama. Żadna impreza nie może się odbyć bez hitu Kai i Bregowicza. Witajcie z przytupem w roku 1999.
To był rok, robimy w czasie skok. Niedawno to było, a tyle się zmieniło. To był rok, robimy w przeszłość skok. Więc z nami chodźcie i wygodnie usiądźcie, zobaczcie, to był rok.
To jeszcze raz dobry wieczór. Dzisiaj będziemy żegnać szalone lata 90. i jak na nas przystało, zapewniam, zrobimy to z hukiem. Czas sprawdzić, kogo moi dobrzy przyjaciele przyprowadzili dzisiaj na imprezę. Włączam boomboxa i odpalamy Iza!
Czy ty jesteś gotowy?
Tak!
Patrz, kogo ja tu mam!
Nie chcą mnie puścić.
Wszystkim świetnie znana,
Dzień dobry.
Fani nie chcą przepuścić.
wspaniała Wiktoria.
Daria Wieniawska! Brzdęk! Witaj! Dziewczyny wyglądają znakomicie, a jak wygląda chłopak i kogo chłopak przyprowadził? Uwaga, Tomek Wolny! O, klasa, dostojnie.
Ewa!
Bardzo mi miło, zapraszam i zawieszam oko.
Gabrylu, dobry wieczór państwu!
A ty proszę, co ty tam masz na składzie dzisiaj?
Co ty masz, tego nie masz, a właściwie to masz, proszę ja pana.
To masz Discman Wolny.
Najnowszy hit tamtejszej mody.
A czego słuchasz?
Proszę pana.
Pożyczę.
Dziękuję bardzo, zostaw mi tutaj.
Polski hip-hop wreszcie.
Polski hip-hop.
No ja tam słyszałam Rickiego Martina, ale...
<laughs> Lata 90. W 99 roku Daria, przyjrzyjmy się temu zdjęciu, proszę bardzo, zaczynamy od ciebie. Gdzie zrobione i w jakich okolicznościach?
Akademia Teatralna.
Grzywa i lok porządny, co ważne, bo trzeba...
Piękniejsze. Zdrowia, szczęścia, niewyczerpalnych pokładów wiary i spełnienia marzeń. Z tej okazji życzenia przyjmuje pani Renata.
Czy europejski przebój Australijki Kylie Minogue. Karierę zaczęła jako nastolatka występami w australijskim serialu Sąsiedzi. Dla światowej muzyki odkryli ją słynni kompozytorzy i producenci Stock Aitken Waterman.
Barykadowa. Przewaga kobiet powierzchni.
Przewaga kobiet.
To też będzie jedno i drugie będzie statystyczne.
Moneta?
Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Co los ci da, spokojnie bierz wszystko od A do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś Ciebie.
Pani Boże, masz
Nie no, mówię, że się stresowałeś sam, Michalinie.
No tak, stresowałem się, ale...
I teraz pytam, czy już jesteś spokojniejszy?
Nie, już jest, ja już też widzę, że Jest.
Jest, tak? No to dobrze.
Jest.
No to proszę o koncentrację i posłuchajcie czwartej pary kategorii. Casablanca.
Już.